Zwykle wybór biustonosza sprowadza się do trzech opcji. Stanik typu push-up, który świetnie wygląda, ale wrzyna się w ciało i sprzyja złej postawie. Stanik ortopedyczny, który jest korzystny dla pleców, ale mało atrakcyjny. Lub stanik bez drutów, który jest przyjemny w noszeniu, ale nie zapewnia żadnego wsparcia. Poszukiwanie doskonałego biustonosza, który dobrze leży, zapewnia właściwe podparcie i nigdzie się nie wrzyna. To źródło prawdziwej frustracji, którą każda kobieta zna aż za dobrze. Dlaczego nie możemy mieć biustonosza, który korzystnie wpływa na zdrowie pleców i wygląd dekoltu? Nareszcie koniec z tym. Przedstawiamy opatentowany stanik Sankom. Podnosi biust i redukuje ból pleców. Ta innowacyjna, opatentowana technologia budowy stanika została wynaleziona w Szwajcarii przez doktora Mazurik.
The Sankom Patent Bra is new invention which put shoulders backward and improve the posture.
Opatentowany biustonosz Sankom jest nowym wynalazkiem, który zapewnia właściwe ułożenie łopatek i poprawia sylwetkę.
Sankom Bra ma opatentowany system zróżnicowanego nacisku w różnych miejscach, aby zapewnić maksymalne podparcie i lepszą sylwetkę. Poza tym ma wyjmowane wkładki. Sankom Bra jest wykonany z oddychającego hipoalergicznego materiału, aby zapewnić maksimum komfortu przez cały dzień. W Sankom Bra nie ma żadnych drutów. Jest za to szeroka taśma pod biustem, która zapewnia dodatkowy komfort. Jego opatentowana budowa powoduje prostowanie pleców i gwarantuje uniesienie piersi bez nadwyrężania górnej części pleców. Sankom Bra łatwo się zakłada. Po prostu wchodzisz w niego i przekładasz ramionczka przez ręce. Sankom Bra zastąpi wszystkie zwykłe biustonosze, biustonosze ortopedyczne i sportowe, ponieważ posiada wszelkie potrzebne właściwości. Opatentowany wyjątkowy Sankom Bra jest dostępny w kilku rozmiarach. Każda z Was bez najmniejszego problemu znajdzie odpowiedni rozmiar dla siebie. To bardzo proste. Jest dostępny w kolorze białym, czarnym i cielistym. Sankom Bra jest jedyny w swoim rodzaju. Maksymalna wygoda przez cały dzień.